Kampania Kupujekopiuje.pl jest tak naprawdę odpowiedzią na potrzeby rynkowe, na potrzeby braku świadomości konsumenta, przedsiębiorcy i twórcy w zakresie opłaty reprograficznej, która jest i powinna być ponoszona przez wszystkich przedsiębiorców, którzy sprzedają na polskim rynku urządzenia elektroniczne, a docelowo faktycznie płacona przez konsumenta w sklepie przy kasie. Niestety ten poziom świadomości jest bliski zeru, a jeżeli konsument płaci za coś, to musi wiedzieć, za co płaci, dlaczego płaci i skąd to się bierze. Stąd pomysł na kampanię i stąd nasze działania, które podejmujemy, aby ten poziom świadomości, poziom wiedzy na ten temat wśród konsumentów był zdecydowanie, radykalnie wyższy. Proszę Państwa, strona kupujekopiuje.pl ma być głównym narzędziem kampanii, która ma przekazywać informacje o całym systemie do konsumenta. I tutaj od razu możemy zauważyć jakby trzy podstawowe grupy odbiorców tej strony. Pierwsza jest konsument, który uzyska tutaj informacje pełne o tym, czym jest opłata reprograficzna, za co, ile się płaci i co się dzieje z jego pieniędzmi.
Nazywam się Anna Biernacka, jestem rzecznikiem prasowym Stowarzyszenia Autorów ZAiKS. Jednocześnie jestem radcą prawnym. Bardzo dziękuję za Panów wypowiedź, dlatego że dla mnie bardzo cenne są te kilkakrotnie powtórzone uwagi, że Panowie uważacie, że te opłaty są konieczne, niezbędne i że to oczywiście nie są opłaty za piractwo. No to jest jakby dla nas wszystkich oczywiste. Wydaje mi się, że nawet jeżeli te opłaty zostaną podniesione, a czy zostaną podniesione, to nie wiadomo. Nie widzę, przynajmniej na dzień dzisiejszy, możliwości, żeby z tych 7 milionów złotych, czyli z około 1 700 000 euro, żebyśmy przeszli na 300 milionów złotych. Wydaje się to nieprawdopodobne.
Może pozwolę sobie odpowiedzieć Pani. I ta 300 milionów złotych wzięło się z prostej kalkulacji wielkości polskiego rynku sprzedaży tych urządzeń na polskim rynku w ubiegłym roku, pomnożone wartość ta o stawkę procentową, którą Państwo przyjęliście w tym piśmie konsultacyjnym.
No jeżeli Państwo zastanawiają się, dlaczego Polska Izba Informatyki i Telekomunikacji weszła we współpracę z ZIPSEM, to odpowiem krótko. Nic o nas bez nas. Znaczącą część interesów członków dotyka także problem opłat od nośników, jak to się poprawnie nazywa w tym rozporządzeniu, czyli w skrócie żargonowo opłaty reprograficznej. Dlatego też uważamy, że jest co zmieniać. Po pierwsze, chcemy równości wobec prawa wszystkich podmiotów, bo to gwarantuje nam uczciwą konkurencję, czyli chcemy, żeby wszyscy płacili, skoro płacić musimy. Po drugie, chcemy mieć rękę na pulsie i pilnować potencjalnych odstępstw od wcześniejszych regulacji prawnych. To tak enigmatycznie brzmi, ale krótko mówiąc chodzi o to, żeby Wszystkie definicje były całkowicie zamknięte, żeby nie pozostawały pola na interpretację przez urzędnika. Wszyscy wtedy będą wiedzieli, za co płacą, co im się należy, a przedsiębiorcy, którzy do tej pory nie płacą, dowiedzą się być może po raz pierwszy może wchodzą na naszą stronę, że nie do końca wypełniają swoje obowiązki.